Cześć, jestem Marta i jestem autorką tych książek Przygody psa Precla i chciałabym dzisiaj opowiedzieć Ci o jednej z nich, a dokładnie o ilustracjach Precla i nowych kolegów. Na początku, zanim w ogóle zaczęliśmy tworzyć książki, zanim je wydaliśmy, to y, chciałam być ich autorką tak w stu procentach, czyli y, napisać je i też stworzyć ilustracje. Ale moje ilustracje nie do końca mi się podobały. Zresztą zaraz Ci pokażę, jak one wyglądały. I dlatego znaleźliśmy ilustratorkę, naszą wspaniałą Karolinę Ptasznik, która potrafi czytać w myślach. A dlaczego tak uważam? Już Ci pokazuję. Ale na początek kilka moich ilustracji, dobra? Tutaj Precel i nowi koledzy. I taki początek, mamy tutaj różne pieski. Tutaj mamy precelka i jeszcze jednego pieska. Tutaj mamy precelka i różne dymki. No ale dobra, dzisiaj chciałabym się skupić na tej ilustracji. Przyjrzyj się jej. Tu jest precelek, a tu jest duży szary pies. No właśnie. A Karolina narysowała dużego szarego psa w taki sposób. Czy ona nie czyta nam w myślach? To znaczy bardziej mi. Ja uważam, że tak. No bo zobacz, nawet ma plamy w podobnym miejscu jak ten mój. No może uszy ma trochę inne, ale to dla mnie i tak jest niewyobrażalne. Nie wiem, jak ona to zrobiła. Naprawdę ona może być jakąś wiedźmą. No ale to jest niezwykłe. I każda nasza współpraca tak wygląda, więc bardzo się z tego cieszymy. I mam jeszcze więcej różnych takich opowiadań, opowiastek o precelku, o naszych książkach. Może chcesz posłuchać o jeszcze jakiejś? Daj znać w komentarzu.